No, to jak widzieliście. O, takie dziurki wychodzą. Kurwa, jak ja to ogarnę. No i mamy poranek dnia drugiego. Od wczorajszego filmiku niewiele się zmieniło. Wychlastałem tylko trochę tej rdzy. I nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo trochę kształtu nie pamiętam, ale mam te kawałki, to będę z nich odtwarzał. Dobra, trzeba się brać dalej za działanie. Postanowiłem sobie, że tylko rano 2-3 godziny poświęcę na to maksymalnie i będę brał się za robotę zawodową, bo tam to też musi kurde schodzić i trzeba jakieś pieniądze zarobić na tego ziepa. No i teraz tak, postanowiłem, nagrzewnica wylatuje stąd, a w to miejsce może uda mi się dorobić jakiś zbiornik na wodę z wymiennikiem ciepła. Będę chciał go ogrzewać z, no kurde, z tego, z układu chłodzenia silnika. Może by się udało tak zrobić, żeby po dojechaniu na miejsce noclegu było chociaż trochę ciepłej wody przy okazji, chociaż kurde, sam zastanawiam się, czy to ma sens, skoro jest kuchenka i można sobie zagrzać te parę litrów wody, żeby się opłukać. No nic, pomyślę jeszcze na temacie, natomiast tak czy siak to wylatuje, bo raz, że tu ruda szaleje, a dwa, bez sensu to wozić, bo i tak nie działa ogrzewanie z tyłu. Także nie ma potrzeby tego wozić. Dobra, biorę się. Dobra. Mam zamiar jakieś pierwsze spawy robić, więc odpinam akumulator. Są różne szkoły, jedni mówią nie odpinać, drudzy odpinać. Ja zawsze odpinam. To tylko chwila, zdjęcie klemy i żadnej groźby spalenia elektroniki. Nie wiem, nie testowałem nigdy, czy coś się dzieje. Teoretycznie te spawarki już nie są takie jak kiedyś, tam przepięcie jakieś, ale to tylko chwila. Dobra, biorę się dalej za spawanie tego i klepię kolejne elementy. Dobra, mam wytrasowaną pierwszą formatkę taką, której będę robił łatę. O, tutaj w to miejsce. Nie wiem, czy coś widać, czy nie widać. Gdzieś tutaj, w bruk. Od wewnętrznej strony. I wyciągnę to do maksa. No dobra, mam pierwszą w życiu zrobioną reperaturkę.
Wyklepałem to przy pomocy kombinerek, suwmiarki, znaczy suwmiarki wytrasowałem, natomiast wyklepałem przy pomocy młoteczka i kombinerek i imadeł. Także teraz włażę pod spód. Kurde, słońce prosto w oczy. O. Nie wiem, czy coś tu widać, czy nie widać, kurwa. O, w to miejsce będzie wstawiona. I tu od razu otworzy mi próg, który, kurde, pod słońce. Cholera, zawsze to słońce prosto w zęby. Lubię je, ale teraz tak, odznaczę to, w którym miejscu oszlifuję i będzie wstawiana. Obczyszczę to. Wytnę to chore, poczyszczę. Ja jeszcze poszukam jakiegoś podkładu, żeby to zapodkładować trochę. Chociaż tu będzie otwór, to się czymś to później zaleje. Szkoda, że to zima, przydałoby się ten profil cały w środku wymyć. No dobra, biorę się za robotę. No dobra, mam tak przygotowaną tą łatę. Powierciłem dziury, przez które spróbuję to pospawać. Teraz to jeszcze ograduję te, żeby to lepiej przylegało. I włażę pod spód to przyczepić, bo kurwa, sufitowe spawanie i na tej rdzy to może nie być takie proste. No ale nic, jakoś to muszę przyspawać. Już jak wyjdę na zewnątrz, na kole też będzie łatwiej. Dobra, mamy to. Jeszcze tylko spawanko. Już to tak o wyszło. Prawie nic nie widać, bo kurwa prosto. Zęby, dziury powiercone. Spawam tu, spawam tu. Pójdzie kit i będzie git. Dobra, póki co to jest to tak. Nie są to na razie spawy jeszcze poszlifowane. Strasznie kijowo się to kurwa spawa. Już nie mogę na mojej spawarce ustawić kurwa posuwu drutu mniejszego. 3 metry na sekundę, na minutę i tyle. Mniej nie mogę. Teraz idę poczytam, jak to zrobić, może coś nie potrafię. Dobra, ale tak czy siak, zaraz te spawy oszlifuję. I teraz tutaj trzeba dorobić kawałek tego kurwa wynalazka.
Żeby to zaklajstrować, tą dziurę jakoś połączyć, kurwa. A pierdolę, to puszka Pandory. To w pizdu skasować i tyle. Ej, kurwa, lepiej dalej jest. Rok, dwa pojeżdżę, a później go skasuję. No dobra, doszedłem ładu w końcu z tą spawarką, kurde. Problem polegał na tym, że byłem na ustawieniach synergicznych, czyli na automacie i dlatego nie mogłem zmniejszyć. Teraz zmniejszyłem sobie posuw drutu i mogę już to kontrolować od posuwu przez prąd. Przedtem mogłem tylko prądem sterować. Więc jest znacznie lepiej się spawa. Tutaj jest pospawane tym. Nie przepala łata, a nie robi gluty. Dobra, teraz to oszlifuję jeszcze trochę lepiej, teraz pospawam to dalej. No ale jest znacznie, znacznie lepiej niż było. Dobra, na razie to tak to wygląda, tak trochę paskudnawo, ale będzie. Dobra, mamy tu. Kurde, zmieniłem te ustawienia, zupełnie inna robota, kurwa. Tam góra jeszcze na starych ustawieniach, muszę to poprawić, ale tutaj już, kurde, całkiem co innego. Nie pali i się spawa, kurwa, nie. Nie tylko ten drut odbija, odbija. Dobra, dorabiam teraz tą dolną część, kurwa. Wycinam to. I dorabiam tutaj ten zakręt, kurwa. Nie umiem robić tych, kurwa, takich mocno powyginanych. No ale nic, coś się zaraz wycuduje. Dobra, kurwa, to mam połatane. Na razie jeszcze nie szlifowałem tego. I zaraz, kurwa, to nie mam pojęcia, jak się za to zabrać. Na razie tutaj wstawkę zrobiłem. Już to się zaczyna powoli trzymać kupy. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. W każdym razie wyciąłem sobie kawałek blachy. Odrysowałem ten promień. Wyznaczyłem tu, gdzie muszę odciąć, środek, gdzie muszę zagiąć i drugie muszę odciąć. Próbuję to wyklepać i to wymienić jeszcze tutaj, jakoś wyciąć, kurwa, bo nie wiem, jak mam to robić. Mam wrażenie, że straszne, kurde, tutaj rzeźbiarstwo uprawiam. Ale uczę się tak, że może jakoś to wyjdzie. Ty kurwa. Tak, jak się uczysz, to klep, synciu, klep, przyjdzie tatuś siekierko poprawi. No, wszystko byłoby gitara. No to by, kurwa, wyszło mi tak jak trzeba.
Tak, plan był dobry, tylko wykonanie zawiodło. Coś mi tu nie pasowało. I tak się zastanawiam, gdzie ja spierdoliłem temat. Wygięła mi się, ale tak jak nie chciałem. No nic, trzeba drugie podejście zrobić. I wyklepałem coś takiego. Nie wiem, co to z tego wyjdzie. Ale trochę to przypomina ten zgity narożnik. Dobra, odcinam teraz tutaj po łuku, później odwzorowuję na to. Próbuję, co będzie. Najwyżej samochód będzie ciągle w błocie jeździł i już. Dobra, obcinam to i ze mnie blacharz jak kapelusz. Ale nic, trzeba się uczyć. No i jakoś się udało to wstawić. Nie wyszło nawet najgorzej. Problem z tym kurwa spawaniem. Nie da się tego kurwa porządnie przyspawać, tylko tak trzeba dziubać po kawałeczku. Ta blacha cieńsza kurwa jak na puszce od piwa. A jeszcze dodatkowo trochę przygniła i... Dobra, pójdzie trochę szpachli. Będzie. Może nie jest idealnie równa, ale chuj tam w dupę. Nie będę się tym przejmował, bo to i tak. I tak ten samochód już widzę, że ma policzone. Może rok, może dwa i będzie do wypiertegowania. Dobra. Hefnę tu jeszcze w dwóch miejscach i chyba na dzisiaj. No i kurde, nie wiadomo kiedy wybija 16. Więc koniec na dzisiaj. Plan niezrealizowany. Chociaż odbudowałem tą najtrudniejszą część, to którą mi się wydawało. Czy odbudowałem? Kurwa, połatałem. Ciemno. Ale to kurde, nic innego nie zrobię. No. Naprawiłem nadkole, naprawiłem tutaj róg, naprawiłem próg. Zostało mi tutaj błotnik cały jeszcze zrobić i starczy. Także tak, no idzie mi to trochę jak po grudzie. Myślałem, że będzie to trochę szybciej szło, ale idzie jak idzie.
Już tam to od góry powinno pójść łatwiej, no tutaj to kurde jest ciężko, bo dużo różnych wygibasów, zakrętasów i innych dupereli. Dobra, dzień drugi. Właściwie drugi. Wczoraj robiłem od godziny gdzieś 13, rozkręcałem to do 16. Dzisiaj no można powiedzieć, że cały dzień z przerwami na jakieś tam roboty. Miałem się brać za zawodową robotę, a jeszcze zepchnąłem to na jutro, więc jutro prawdopodobnie nic nie zrobię. No dobra, dzień drugi zamknięty.